Cześć, z tej strony Krecik, witam was dzisiaj w odcinku, w którym tak jakby odpowiem na wasze pytania, które zadawaliście mi pod jednym z filmów, czyli to będzie taki Q&A, a więc co, zaczynamy. Dobra, pierwsze pytanie. Czemu Krecik puka w taborecik? No, nie wiem, czemu Krecik puka w taborecik. Pytanie drugie. Jak się dowiedziałeś o składzie? No to ogólnie kiedyś Mroźny napisał komentarz pod moim filmem, jakimś tam jednym z pierwszych. No i wszedłem tam na jego kanał zobaczyć, co on nagrywa. Później też tam jakiś komentarz napisałem. No i później właśnie Dako mi ten napisał na Discordzie, chyba to był Dako albo właśnie Mroźny, już nie pamiętam, czy chciałbym dołączyć właśnie do składu. No i tak mnie zaprosili i teraz jestem do dzisiaj. Czy kiedyś będę nagrywał z kamerką? No raczej chyba nie, raczej nie będę nagrywał z kamerką, więc no sorry. Dobra, następne pytanie. Czy lubisz Kaptura? Tak, lubię Kaptura, mam z nim kontakt na Discordzie. Kiedyś żeśmy tam coś grali na Poland SMP nawet, gadaliśmy, więc lubię go. Dobra, następne pytanie. Czego słuchasz? No to ogólnie słucham, jakby to powiedzieć, ja nawet nie wiem w sumie, jaki gatunek muzyczny tak najbardziej lubię, bo różne tam piosenki słucham, nie wiem, tam jakieś takie dość starsze, to nie wiem, na przykład All Star od Smash Mouth, co tam jeszcze, Never Gonna Give You Up, jakieś takie bardziej klasyczne, w sensie nie klasyczną muzykę, ale wiecie, o co mi chodzi. Na przykład nie lubię, jeśli chodzi o to, to nie lubię rapu, nie wiem, jakoś mi nie podchodzą te piosenki. Nie wiem, no różne, kurczę, no nie wiem, jak na to odpowiedzieć, bo ja też nie znam się na muzyce, ja też tak za dużo nie słucham, więc nie umiem na to pytanie odpowiedzieć. No ale takie, nie wiem, jeszcze tam może I'm Blue albo o na przykład czasami sobie też słucham piosenki od Marshmello, jakieś tam, nie wiem, Alone albo inne Happier czy coś takiego. No to takie mniej więcej klimaty lubię. Dobra, następne pytanie, czy oddychasz? Tak, oddycham.
Jakie gry lubisz? No to ogólnie lubię gry, które mają grafikę pikselową, dlatego też nagrywam Minecrafta. Lubię też gry zręcznościowe. Jeśli chodzi o na przykład gry mobilne, to nie gram praktycznie w gry mobilne, bardziej skupiam się na graniu w gry na PC-ta albo na Switcha, bo mam też konsolę Nintendo Switch i tam też bardzo lubię gry z serii o Mario. Lubię takie jakieś tam właśnie zręcznościowe platformówki też właśnie z Mario i z tego jakby powiedzmy, nie wiem, jakby to powiedzieć, z tego grzybowego królestwa, tam różne takie inne powiązane z tym. No i właśnie Minecraft Dungeons, Minecraft, no to też z tej firmy Mojang. Co tam jeszcze grałem? Fortnite'a kiedyś grałem, ale teraz już rzadko do niego wchodzę, więc myślę, że tyle. Jeszcze na przykład taką, nie wiem, jak to się nazywa, pewnie teraz wam pokazuje się na ekranie, taki styl minimalistyczny, jak na przykład jest gra Who's Your Daddy. Takie, że o, na przykład mogę powiedzieć tak, nie lubię gier, które mają realistyczną grafikę, takie jak na przykład na PlayStation 4 czy tam 5, one bardziej są jak takie filmy niż jak gra. Moim zdaniem takie animowane lubię, o, takie gry lubię. Dobra. Następne pytanie, kim się inspirowałeś? No to inspirowałem się Flotarem, bo lubię jego kanał, lubię oglądać Flotara, więc nim się inspirowałem. Co tam jeszcze? I chyba to jest ostatnie pytanie. Ile masz lat? No to mam 15 lat, teraz będę szedł do technikum. I to tyle chyba w tym odcinku. Więcej pytań tu nie widzę. Dziękuję w ogóle wam też za tyle subów, bo w ostatnim tygodniu i na dniach strasznie dużo też subów mi przybyło, tak praktycznie co kilka codziennie mi przybyła, więc bardzo wam dziękuję. Jeżeli jeszcze tego nie robicie, to właśnie możecie zasubskrybować kanał. I też bym was prosił, jeżeli wam się filmy podobają, to żebyście je oceniali, nawet jak wam się nawet nie podobają, to żeby chociaż była ta łapka w dół czy w górę, bo widzę, że po prostu mam po co robić te filmy, bo ostatnio też właśnie zmalało trochę aktywność pod moimi filmami, więc to tyle. Do usłyszenia, do zobaczenia w następnych odcinkach i cześć.